Na ekranie pojawiły się cztery kolorowe kulki. Czerwona, niebieska, zielona i żółta. Oraz wieża z otworami na górze. Za pomocą młotka, drewnianego młotka, po umieszczeniu tych kul w otworach będziemy je wbijać. Wbijać tak, aby spadły na dół. Umieśćmy kule w otworach. Czerwoną kulę umieścimy w tym otworze. Niebieską kulę tutaj. Zostały jeszcze dwie kule. Zieloną umieścimy tutaj, a żółtą, ostatnią kulę umieścimy tutaj. Teraz za pomocą młotka uderzmy czerwoną kulę. Kula od razu spadła i toczy się dość daleko od kolorowej wieży. Ta kula ma kolor czerwony. Uderzmy teraz w kulę żółtą. Jeszcze nie wpadła. Nadal nie wpadła. Dopiero teraz wpadła przez otwór. Również toczy się. Jest jeszcze dalej niż kula czerwona. Ta kula ma kolor żółty. Następnie uderzymy w kulę zieloną. Wpadła za trzecim razem. Kula zielona się toczy. Uderzyła w kulę czerwoną. Jest najbliżej kolorowej wieży. Ta kula ma kolor zielony. Ostatnia niebieska kula wpadnie za trzecim razem. Udało się. Kula niebieska się toczy. Znalazła się ona najdalej od drewnianej, kolorowej wieży. Ta kula ma kolor niebieski.
Zobacz też nasze inne filmy.